Witamy bardzo serdecznie w pierwszym odcinku w tym roku Stare Ale Jary. Z nami jest człowiek, którego powinniście znać z kanału, bo... Boże, ile to?
Ponad 5 lat.
Matko jedyna, słuchajcie, 5 lat temu nagrywaliśmy jego Civica. To było w świecie jeszcze u Ciebie, jak pojechaliśmy z Brianem.
Tak.
I chyba co, nagrywaliśmy jeszcze Accorda. Troszkę.
Civica 4, E9, Accorda CB3, czwartą generację, Concerto i Legenda Coupe w manualnej skrzyni.
To jest chodząca encyklopedia Hondy, serio, naprawdę. Radek jak zarzuca numerkami, hasłami, cyferkami, to po prostu jestem wywalony. No to ty w Hondzie to siedzisz od lat, co?
No, można powiedzieć, że od 2001 roku.
Ile lat, znaczy 5 lat temu to było, ile w międzyczasie Hond przeszło przez twoje ręce?
No, troszkę tego było, bo w tym czasie jak nagrywaliśmy jeszcze był Civic Aerodek VTI, B18C4 ze skrzynią ze szperą. Wtedy w międzyczasie robił się Accord 4 Coupe, który zastąpił Concerto rodziców. Wtedy był Accord 4 Aerodek, 94 rok, dwulitrowa też jednostka, tak jak w moim srebrnym.
Mhm.
Poza tym
Czekaj, czekaj, jeżeli dobrze kombinuję, to ty chyba miałeś wszystkie akordy, co? Takie z...
Accordy przerobiłem od trzeciej generacji, bo to była moja pierwsza Honda, wersję europejską.
Mhm.
Czwarte przerobiłem wszystkie wersje nadwoziowe, no bo sedana mam cały czas, kombi i kupeta. Piątą generację miałem europejską poliftową 1.8, ten F18A3 silnik. Poliftową miałem też w dieslu, tym dwulitrowym w korporacji z BMW, ten 105-konny silnik.
Mhm. Nieudany, ble.
No, ale to było z 15 lat temu.
Nie, nieudany. Okej.
No i piątą też miałem w wersji amerykańskiej. Poliftowa, 96 rok, F22B2 bodajże. Silnik miałem taką w takim złotym kolorze w manualnej skrzyni. No i kilka lat temu miałem też taką w automatycznej skrzyni. No i potem, a nie, no ale to jest piąta generacja.
Tadam! Aha, dobra. Okej.
Szósta generacja Accorda.
No to opowiadaj, bo ona jest naprawdę ładna. No.
Tak.
Większość pralek są zjedzone, powiem Ci szczerze, bo ja kiedyś myślałem nad kupnem, przepraszam, że Ci wejdę w słowo, właśnie czwartej generacji. Najbardziej mi się podoba, ta dupka jest taka...
No, tą generację Ayrton Senna reklamował, nawet są na YouTube filmiki archiwalne, także auto, ja uważam, że jest ponadczasowe, mimo tego, że ma 30 lat, nie?
No. Linia jest piękna. To jest tak jak Peugeot 406 Coupe.
Tak, tak.
To jest ta sama...
Tylko 406 chyba Pininfarina, nie?
Tak, Pininfarina.
Projektowała, nie?
Pininfarina się mówi. Pininfarina chyba. Coś takiego. Ale generalnie wiem, o co chodzi. Jest śliczna buda, ale pralka czwartej generacji ma to samo. Jest charakterystyczna, nie jest przesadzona, jest elegancka. Jest naprawdę elegancka. Lekka gleba, fajne koło i to już wygląda zajebiście.
Tak, tutaj... No tutaj jest, może tak, zacznijmy, to jest Preluda czwartej generacji, wersja przedliftowa, 93 rocznik, silnik topowy jak na wersję europejską, bo to jest H22A2, czyli seryjnie ma 185 koni.
Dobra. Mhm. Bo były dwusetki też, nie? Ale nie w Europie.
To na Japonię, H22A.
Mhm.
Tutaj jest 185 koni nominalnie przy 5300 obrotów, VTEC przy 5200,
Mhm. Jak czego nie? Aha, bo mu się podbija. Dobra.
212 Nm momentu obrotowego, tak jest katalogowo. Tak jak mówiłem, to jest wersja przedliftowa, poliftówka ma troszeczkę inne reflektory, białe kierunkowskazy, tam różni się kilkoma detalami.
Ale mechanika jest podobna w polifcie.
Tak. Ja nawet kiedyś chciałem kupić taką wersję H22A, ale to tam, nie wiem, naście lat temu, to w takim samym nawet kolorze, no to egzemplarz, który oglądałem, to miał nawet zjedzone słupki, bo tu chyba źle coś odpływała woda z szyberdachu i ten.
I tędy rynienkami pewnie szło i...
A tutaj ten egzemplarz ma nawet przednią szybę oryginalną.
Co ty opowiadasz?
Tak, jest oryginalna 30-letnia szyba, no nie jest może idealna.
No ale stary, to ma 30 lat, no. A ile ma w ogóle nalotu?
206 tysięcy.
No to na 30 lat to jest...
Ja jak ją kupowałem, miała 204, bo to jest oczywiście dodatkowe auto. Dużo rzeczy było zrobionych. Wymieniony został blat szyberdachu. Niektórzy swapują na szklany szyberdach od piątej generacji, tylko problem jest wtedy z wypoziomowaniem tego, no i szklany jest cięższy, także te mechanizmy wtedy dostają. Także
Widzicie, jakie protipy tutaj Radek wam sprzedaje? Jak chcecie naprawiać. Radek, auto, nie chciałeś go mierzyć grubościomierzem lakieru. Mówi, że jest bezwypadkowy.
tak, ona jest bezwypadkowa, ale pewne rzeczy były lakierowane, bo
Okej. Odświeżony. Odświeżony, dobra. No właśnie, za ładnie wygląda, umówmy się, 30 lat ciężko, nie?
ona była w jednych rękach kilkanaście lat, ona pochodzi wcześniej z Włoch, nawet jest naklejka tam na szybie Ze słynnego regionu, gdzie koronawirus wybuchł, z Lombardii.
Mhm. Ja to później pokażę dokładnie, ale zobaczcie tą deskę, tak na szybko ci wejdę słowo. Czy to jest normalnie Enterprise, jak się podświetli?
Tak.
Zarąbiste.
No ponadczasowo, no były wersje też z digitalami, które można tutaj zastosować.
Mhm.
Tutaj jest seryjnie tak jak fabryka wypuściła. Mamy tutaj tylną oś skrętną.
Czyli 4WS, tak?
Tak, 4WS. Tutaj dużo rzeczy ze względu na wiek po prostu trzeba było zrobić w zawieszeniu, bo gumki były sparciałe.
I te lampy, i ta dupka, słuchajcie, to jest naprawdę ponadczasowe.
Powiem Ci, że 3 dni temu zmieniałem żarówki w tych tylnych lampach i były jeszcze oryginalne Stanleya. Nawet chciałem je zabrać, ale zostały u mnie w sklepie.
30 lat.
Tak, Stanley, mam zdjęcie, o.
Wow, to pokażę, zresztą w ogóle zdjęcia wrzucimy.
Będziemy... Stanleya żarówki, no 30 lat to jest raczej nie do powtórzenia w tych czasach.
Wiesz co, weź go tutaj tak, nagraj pod kątem, bo mi się najbardziej ten tył podoba w pralce. Naprawdę jest genialny, po prostu jest genialny.
Tak, on jest taki przysadzisty, nie?
Jest mięsisty. Troszeczkę przypomina taką, jak ja to mówię, biedną suprę.
Tak.
Nie? Troszeczkę gdzieś ten kształty, tylko taka supra dla biednych, no powiedzmy. Albo dla mniej bogatych.
Więc tak jak mówiłem, jednostka H22A2, seryjnie 185 koni, moment 212 Nm. Tutaj co było robione? No dosyć sporo. Była regulacja zaworów, pokrywa była lakierowana, tak jak widać, nowe przewody zapłonowe, nowa cewka, nowe świece.
Mhm.
Wtedy, co tam jeszcze robiliśmy? No, przepustnica była czyszczona, ona długo stała, trzeba było tam dosyć takich tam, tak jak mówiłem, w zawieszeniu wszystkie gumy, wszystkie tuleje, wszystkie końcówki na 4WS-ie, sworznie, wszystko jest nowe. Wtedy była zrobiona geometria. Jeżeli chcemy zrobić geometrię w aucie z 4WS-em, to trzeba mieć taki specjalny klucz, który kolega mi użyczył, tak zwany lock pin.
Mhm.
Wtedy blokujemy magiel, ustawiamy najpierw tył, potem przód. Zawieszenie tutaj jest Koni z regulacją twardości, widać.
Ale Koni Street, czy? Nie wiesz.
Szczerze, nie wiem, żółte są amortyzatory,
Koni Sport.
ten zestaw tu już tak przyjechał z Włoch, także ani poprzednik, ani ja.
Mhm. Czyli ona jest z Włoch.
Tak, ona pochodzi z Włoch. Tam jest naklejka, nawet mówię, z Lombardii, z tego słynnego rejonu, gdzie
Okay. Może dlatego nie jest taka zjedzona, co?
no na pewno tutaj dużo pomogło.
Pomogło.
Aha, i rozrząd wymieniany był w zeszłym roku, w sierpniu.
No i przy tej samej okazji były robione hamulce, tarcze przód, tarcze tył, klocki, są zestawy blueprinta założone, płyn hamulcowy jest Motula, w silniku jest 10 W4.
Motul.
Tak. No cały czas stosuję albo
No świeżak, tak. Reklama, nie? Ach, następne lokowanie produktu. Lecimy z tematem.
Motula, albo ewentualnie Valvoline'a stosuję cały czas tak od lat.
Znaczy, u Ciebie w sklepie też Motul schodzi, nie? W tej cenie to jest bardzo dobry olej, trzeba powiedzieć.
Tak. Bardzo dobry. Tutaj nie ma zastrzeżeń żadnych, także taka była geneza założyciela firmy Motul.
Dobra.
Tak jak słyszałem, że chciał stworzyć najlepszy olej na świecie.
To. A teraz piękne zamykanie. Witamy serdecznie na pokładzie USS Enterprise lat 90. motoryzacji. Serio, dla mnie ten kokpit to jest...
No jest kosmos.
Jest kosmos, jest kosmos.
<laughs>
Dobra, pokażę Wam, co tu się dzieje, jak się przekręca stacyjkę. Da, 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 da. Paliwo, temperatura, lampeczki kontrolne, prędkościomierz, obrotomierz, radio z epoki nawet mamy. No przecież to jest...
Działa.
Działa?
Oczywiście.
No, antenka wyjeżdża z tyłu.
Tak, też działa.
Też działa, ale czad. No dobra, ale wyłączymy, bo będzie zagłuszało dźwięki. Ważne, że działa. Tu mamy do dachu. Zobaczcie, jakie to super sterowanie szyb.
Sterowanie szyb.
Zobaczcie, jak to wygląda. To mówimy o latach 90., gdzie Golf 2, nie, to w środku siermiężny.
W początku. Nawet Golf 3 ja bym go nazwał, że miał deskę, jakby Geppetto ją wystrugał, nie?
No
Tak.
coś w tym stylu. Nie ujmując Golfom jakby solidności, takiego wytrwałości, dzielności.
Nie, nie. Wytrwałości, tak. Tak jak mówiłem, były regulowane zawory, uszczelka pod pokrywą, świece, kable, cewka. Tutaj jeżeli chodzi o mechanikę, no to tak, te wszystkie elementy zawieszenia nie ze względu na jakieś tam luzy, tylko po prostu gumki już były ze starości sparciałe.
Mhm.
Tu większość rzeczy w tym aucie była oryginalnych, tak samo jak te wspomniane tylne żarówki Stanleya, nie? Które miały 30 lat.
Okej. No to jest, czekajcie, 206 tysięcy, rzeczywiście tyle jest na cyferblacie. Jeszcze to wam pokażę.
To jest prawdziwy przebieg. Poprzednik zrobił nią, z tego co mi mówił, 30 tysięcy kilometrów. On po prostu jak ją kupował, jak to powiedział, była najdroższa na Allegro. To była najdroższa preluda w tamtych latach.
Ale powiem ci, widać to po wnętrzu. To wnętrze w ogóle nie jest wytyrane. No może.
Kierownicę mam, znaczy kierownica jest albo do obszycia, ale mam drugą w oryginalnej skórce, która czeka, nie?
Okej. Okej. No. Ale te welurki tutaj, typowo takie hondowskie z tamtego okresu, no. Słupki są nieoryginalne, widzę, że ktoś twitterki podokładał, tak?
Tak, była tutaj zabudowa audio. Mam słupki oryginalne w garażu, czekają na montaż, jeżeli będzie taka potrzeba.
No i tak. Mamy samochód z lat 90. z przebiegiem 206 tysięcy. Trochę na dole podszarpuje, nie? Taki jest. Delikatnie trzymam nogę i tak czujesz?
No ten, wiesz, to była chyba dzisiaj jego najdłuższa trasa u mnie, bo on od 30 sierpnia zrobił chyba 120 km, także on praktycznie...
Okej. To co? Lecimy, co? O, widzisz? Przyszarpał, zdławił się. Musisz go więcej chłostać.
No, jechałem spokojnie, także...
No, dobra, będzie dobrze. Panie Świeżak, odpalamy wentylator. Już jest zagrzany. I lecimy. Nie będę go z tak niskich obrotów trzymał, wiesz?
Ona, wiesz co, ona ma dosyć, ta skrzynia jest dosyć długa w niej, wiesz?
To co, na trójce może zmierzyć?
Może tak, bo tu dosyć ona ma długą tą skrzynię.
Dobra. Dobra, to mu na trójkę ustawimy i... To naprawdę nie ma różnicy, na jakim biegu mierzymy, bo i tak sobie on wyliczy straty według swojego algorytmu, tak?
Ja wiem.
Po prostu na biegu wyższym straty będą wyższe, ale tłumaczę widzom, wiesz, bo niektórzy, Boże, a czy by było więcej, jakbyś zmierzył na piątce, wiesz, o co chodzi?
Tak, albo na dwójce.
No nie!
<laughs>
Chodzi po prostu o to, że na niskich biegach będzie bardzo duże przełożenie i będzie się ślizgała na rolkach, a hamulce będą mocno w hamowni trzymać, więc bez sensu, bo bieżnika szkoda, a znowuż na wysokich biegach szkoda łożysk i kręcenia pod jakieś 280 na godzinę, nie?
No dokładnie.
No bo bez sensu. Zwłaszcza, że to raczej nie powinno mieć takiej mocy strasznej. Zalałem na dole. Nawet widać na wykresie, wiesz? VTEC! Widać nawet, jak się VTEC odpalił.
No, widać, widzę po wykresie.
Widać. Ale zrobimy jeszcze jeden pomiar, bo jak ja mu wcisnąłem, to już właśnie zauważyłem, tak przy 1000 on robi... <laughs> Tam EGR coś chyba, co?
Tak, tam był błąd EGR-u.
No. Tylko ci pokażę.
O!
186 koni.
O! 7 prawie, no.
No prawie.
O kurczę, no to nie myślałem.
No widzisz. No ale przecież tam jest wszystko powymieniane, zrobione luzy zaworowe, no to wolnosak japoński z tamtego rocznika, co on ma nie działać, pan?
No ja wiem, no ale...
Pan, to on musi działać, pan.
No i stał prawie pół roku.
Rewelacja. Zrobimy drugi pomiar, ten szybko zapiszemy. Ja nie wcisnę tak gazu, wiesz, do dechy, tylko spróbuję tak w miarę płynnie, żeby on się nie zalał. Pokażę, jak to rośnie tu. O, i teraz ładny wykres. Widzisz? Taki wykres.
No. To teraz, jak mu tak nie klepnąłem z samego dołu, tylko zrobiłem bardziej równo, to już jest petarda.
No.
Ciekawe, czy będzie więcej, czy będzie mniej. To jest bardzo interesujące.
No, sam jestem ciekawy, jak to będzie. O kurde.
<laughs> Dziękuję.
O kurczę.
Ja ci dzisiaj zrobiłem dzień, co?
No, już jest
No. A jesteście pewnie ciekawi, ile wyszło? To zaraz zobaczycie.
fajnie.
Czary mary, hokus pokus. Bum. 190 koni. Ja pier...
Z haczykiem. <laughs>
No. No tak, ale zobacz, dzisiaj jest chłodno, więc to na pewno pomaga, zwłaszcza silnikowi, wiesz, NA.
Tak.
Jakie masz paliwo w baku?
Tutaj 9,5.
5 czy 9,8? No ale dobra, umówmy się, no seria nie była pewnie pod gruby zapłon strojona, więc 9,5 przyjmie. Pierwszy pomiar, nawet powiem Ci teraz mniej się zakrztusił, więc podejrzewam, że ona po prostu wymaga jeżdżenia, wiesz? Niestety.
Tak, no bo ona stała, ona długo stała, tutaj mówię, no fajnie tutaj przyjechać, bo sobie zrobię jakąś traskę, no w sumie największą, jaką zrobiła przez 3 lata u mnie.
Cudowny samochód. Powiem Ci szczerze, cudowny. Zawsze chciałem mieć pralkę, jakoś nigdy nie było po drodze, ale tak, pralka jest świetna.
Po drodze.
Niedoceniony model, tak jak mówiłeś, może gdyby to był tylny napęd, to teraz to byłby kosmos i hicior.
Tak, to na pewno podobny, tak, bo to jakby miała tylny napęd, można by było to uturbić, czy tam trochę podciągnąć moc, bo tutaj same wałki od Accorda Type R by dały tam przyrost pewnie tam z 15 czy 12, czy tam 20.
Bo tego tylko brakuje, no. Ty, poczekaj, bo to jest trumna, tak?
Tak, to jest tak zwana trumna, tu jest taki schoweczek.
Właśnie. Mhm.
Schoweczek, można tam schować sobie coś tam.
A wiesz, o czym ja myślę tutaj? Czy w nadwoziu jest miejsce na wał? <laughs>
Nie wiem, chyba nie.
Wiesz, bo jak masz taki tunel.
Chyba nie. Wydaje mi się, że ten Legend Coupe, którego miałem, to w pierwszej wersji był tylnonapędowy, jak Honda testowała.
Mhm.
I tam normalnie widać, że jest wymuszony napęd przedni, a można by było zrobić łatwo tylny. I taki projekt tam myślałem nawet kiedyś zrobić, żeby kupić takiego Legenda i zrobić go w tylnym napędzie, nie?
Radek, dziękuję, że przyjechałeś. Z Radkiem się jeszcze zobaczymy, bo pojedziemy do Ciebie i nagramy na tym kubeczku. Ja Wam może pokażę później zdjęcie, o, zaraz zobaczycie. Jest parę fajnych samochodów, które jeszcze chcę u Radka nagrać. Tak jak widzieliście, to jest encyklopedia Hondy. Człowiek, który hasłami, modelami, oznaczeniami sypie po prostu jak asy z rękawa i no jest typowym motofreakiem, ale no zorientowałeś się na Hondę, nie? Taka miłość, co?
Tak wyszło, tak po prostu.
Wydaje mi się zrządzenie losu, bo wszystko zaczęło się od tego 2001 roku, jak rodzice po zmianie auta z Fiata Uno 1.5, co prawda na pełnym wtrysku i tak dalej.
Uno 1.5?
Tak, w Starej Budzie Kanciak. No ja tym uniaczem no potrafiłem
O kurwa. Tam nie było 1.3? Weź ty sobie.
8-7 rok, nazywało się to Uno 75 IE, tak było na klapie, to było 75 koni na pełnym wtrysku. I to Uno, tak, to Uno z tym silnikiem potrafiło pojechać 180 na godzinę.
No to szaleństwo było. Łzy z oczu.
No <laughs> tak, brak wspomagania, ale zresztą ono było bardzo lekkie. No i po tym Fiacie Uno przyszła kolej na Hondę, tata chciał Opla Astrę F-kę wtedy kupić w tamtych latach, bo to było wtedy świeże auto i tak dalej.
Top.
No i taki nasz sąsiad z osiedla miał Concerto 1.5, takie samo jak potem moi rodzice kupili, nie? W 2001 roku 1.5, D15B2, 90 koni. No i to Concerto było wtedy u nas w domu 15 lat i to był bardzo wdzięczny samochód. Może nie jechał nadzwyczajnie dobrze, bo tylko 90 koni, ale tam praktycznie nie psuło się nic.
Ale jechał.
Tam co wydech się zmieniło, olej, filtry, świece. Nawet przez 15 lat on miał bębnowe hamulce. To dwa razy były czyszczone, bo po prostu okładziny przypyliły i coś tam zaczęło hałasować, były zdjęte bębny, wystarczyło sprężarką wydmuchać ten pył, tam nawet okładziny przez 15 lat się nie zużyły.
I tyle. Jezu, ja ci zabiorę tą kamerę, bo musimy jeszcze mieć czas na opowieści i miejsce, jakby przyjedę do ciebie, a teraz bohaterem dzisiejszego odcinka jest ta śliczna pralka. Jeżeli chcecie ją kupić, to gdzieś tam na pewno umieszczę kontakt do Radka, to będziecie wiedzieli. Zobaczcie, jaki fajny egzemplarz. I jest hamowany, i zdrowy. Może ci cena wzrośnie. Do zobaczyska.
Dzięki bardzo.
Cześć.